Która dała już, o ile dobrze się orientuję, 7 derbistów. Ja sam doskonale pamiętam Sanosa, pamiętam także Saszetkę, pamiętam Sarmację. To wszystkie te konie wygrywały derby. Sarmacja jest właśnie matką Saipana. I ruszyły. Saipan ostatni, trochę zastopował po starcie. Na razie nie wpada w tempo. Przed nim Albalonga. A któż tam powalczy o zwycięstwo? Wydaje mi się, że tam Euzebiusz poszedł mocno. I on za chwilę, a nie, to prowadzi Amar. Amar ucieka, jeden z faworytów tego biegu, za nim Euzebiusz. Dalej kilka koni przy wewnętrznej galopuje Pola na trzeciej pozycji. Obok niej Trust, blisko Trusta Euklid, tam jest także Jantos. Saipan jest już przedostatni, a stawkę zamyka Albalonga. Konie mają do pokonania jeszcze około 1400 metrów, 600 metrów za nimi. Prowadzi faworyzowany Amar przed Euzebiuszem. A gdzie jest Saipan? Saipan na razie przedostatni, ostatni w stawce, ale galopuje dość lekko. Na razie trudno powiedzieć, aby stracił szansę na zwycięstwo. Amar. Amar, koń, który ostatnio pechowo przegrał o łeb. Koń Adama Wyrzyka, trenera Adama Wyrzyka pod Piotrem Krowickim na pierwszej pozycji. Na drugiej galopuje Euzebiusz pod weteranem toru Jerzym Ochockim. Na trzeciej Trust, dalej blisko niego jest Pola, za nią Euklid, z Euklidem Saipan z Echa Jantosem i stawkę zamyka Albalonga. Na razie blisko siebie tam tnące się w dystansie Amar z Euzebiuszem. Amar, Euzebiusz, Trust, Pola. To jest na razie czołówka. Saipan gdzieś tam z tyłu peletonu. Przed wyjściem na prostą Amar przy wewnętrznej barwy takiej zielono-żółte. Blisko niego Euzebiusz. Amar, Euzebiusz na trzeciej pozycji Trust. I za chwilę rozpocznie się finisz. Amar, Euzebiusz. Euzebiusz no już nie daje rady gonić Amara. Amar będzie próbował oddalać się stawki. Amar, Euzebiusz, trzeci Trust. Polem próbuje finiszować Saipan. Amar, Euzebiusz. W tej chwili na trzeciej pozycji jest Trust. Trust będzie atakował drugie miejsce Euzebiusza. Dalej rozpędza się kilka innych koni. Amar prowadzi z dużą przewagą. Saipan finiszuje polem. Tak i chyba tutaj Saipan wyjdzie na drugie miejsce zdecydowanie i będzie próbował zaatakować jeszcze Amara, ale nie sądzę, żeby dał rady. Tak jest, lekko wygrywa Amar, na drugiej pozycji Saipan i trzeci będzie chyba Trust. Tuż przy nim Euzebiusz.